Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.
Mecz najważniejszy, proszę Państwa, dla Rzeszowa, a więc mecz 20. rundy pierwszej ligi, mecz decydujący o awansie do Ekstraligi. Marma Hadykówka Rzeszów, Lokomotiv Daugavpils, a więc rewanż w spotkaniu w Grodzie nad Dźwiną. Wtedy był remis w Daugavpils 45-45. No i teraz najważniejszy mecz dla Rzeszowian, dla Chrisa Harrisa, Lee Richardsona i całej spółki, która ma wielki apetyt na rywalizację w najważniejszej klasie rozgrywkowej. Oczywiście tutaj faworyta nie trudno wskazać, są nim właśnie ci panowie, którzy chodzą w kewlarach, w barwach Marmy Hadykówki. No ale oczywiście nie zapominajmy, że matematyka swoje, rzeczywistość swoje. No musiałoby się tutaj jakaś tragedia wielka wydarzyć, żeby Rzeszów nie wygrał tego spotkania, no ale jednak nie wyprzedzajmy faktów, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Michał Opaciński, witam Państwa bardzo serdecznie podczas tego bardzo ważnego spotkania. Przypomnę, że jeszcze toczyło się w tym czasie drugie spotkanie. To pani Marta Półtorak odbierająca już w zasadzie kwiaty. No oby to nie było tylko przedwcześnie. Drugie ważne spotkanie o tym, kto zmierzy się z Włókniarzem Częstochowa w barażu o Ekstraligę pomiędzy Lotosem Wybrzeże Gdańsk a Startem Gniezno. No i od tego zależy właśnie, od wyniku tego spotkania. No już widzę tort rozdany, no tutaj, tak jak mówiłem, ten mecz może być formalnością, ale jak już mówiłem, matematyka swoje, rzeczywistość swoje. No a Gdańsk bił się z Gnieznem o możliwość jazdy w barażach o Ekstraligę, a więc o drugie miejsce w pierwszej lidze. I tu jeszcze pozostałe spotkania, GTŻ Grudziądz, PSŻ Poznań i RKM Rybnik Speedway Miszkolc. RKM Rybnik Speedway Miszkolc, to spotkanie zostało przełożone. No i Rybniczanie, dla nich ten mecz z Miszkolcem jest tylko grzecznością i odjechaniem po prostu tego spotkania, gdyż wiadomo, że węgierska drużyna spada z powrotem do drugiej ligi. Ta przygoda pierwszoligowa niezbyt udana. Mało co, zakończyłaby się bankructwem, zresztą nikt wcale nie powiedział, że tak nie będzie. No a Majcher Speedway Rybnik będzie walczył, już teraz mogę Państwu powiedzieć, z KMŻ-em Lublin o awans do pierwszej ligi dla odmiany. A teraz poznajmy składy obu drużyn. Z numerem pierwszym Grigori Łaguta.
Paweł Miesiąc, jedyny Polak w tej drużynie, w drużynie z Grodu nad Dźwiny. Numer 3 na plastronie to Roman Poważny. Z czwórką Wiaczesław Gieruckis. Z piątką Kiastas Połczuks. Z szóstką na plastronie, a więc Maksim Bogdanows i najważniejszy chyba członek zespołu aktualnie z Daugavpils, Artiom Łaguta z numerem 7, który zakwalifikował się do cyklu Grand Prix w sezonie 2011, wygrywając turniej Grand Prix Challenge, który odbył się w Vojens. A już teraz przybliżymy sobie skład Marmy Hadykówki Rzeszów. No najmocniejsze zestawienie, jakie miał do dyspozycji trener Dariusz Śledź. Z dziewiątką oczywiście Chris Bomber Harris. Bomber zaliczył bardzo dobry występ dzień wcześniej podczas Grand Prix Włoch w Terenzano, zajmując drugie miejsce. W Chorwacji także bardzo dobrze, także drugi i także walka z Gregiem Hancockiem w finale. Z dziesiątką Mikael Max, jedenastka Rafał Okoniewski, który już praktycznie prawie że przed meczem mówił, że chciałby zostać w Rzeszowie. Z dwunastką Maciej Kuciapa. Trzynastka to Lee Richardson, który nie od dziś mówi, że ma apetyt na powrót do cyklu Grand Prix. Może w 2012 roku zobaczymy. Czternastka Dawid Lampart i z numerem 15 na plastronie zawodnik gospodarzy z numerem juniorskim, a więc Łukasz Kret. No jak widać oba zespoły w bardzo mocnych składach. No tutaj trzeba przyznać, że Dariusz Śledź miał w kim wybierać i wybrał to rzeczywiście zestawienie wygrywające tych zawodników, którzy do tej pory w zasadzie, no można powiedzieć, nie zawiedli go w tym sezonie. No i Lokomotiv Daugavpils, Łotysze. Przypomnę, że Daugavpils, inaczej Dyneburg, a na upartego także i Dźwińsk, bo taka była pierwsza nazwa tego miasta, leży właśnie na Łotwie, niedaleko granicy z Litwą. No i czas na najważniejsze spotkanie. Emocje sięgają zenitu. Ciekawe, jak wyglądają emocje w parkingu. Tam na pewno jest Tomasz Krochmal, który będzie przepytywał, weźmie w krzyżowy ogień pytań wszystkich swoich rozmówców. Zdecydowanie.
Witam Państwa bardzo serdecznie z rzeszowskiego parkingu. Tomasz Krochmal. Atmosfera bardzo napięta. Z jednej strony, mówię tutaj o stronie rzeszowskiej, radość z awansu wywalczonego już tydzień temu. Natomiast z drugiej strony, ze strony zespołu gości, atmosfera bardzo napięta. Mecz dla nich o być albo nie być, jeżeli chodzi o baraże. Po mojej lewej stronie trener gości Nikołaj Kokin. Pierwsze pytanie właśnie do niego. Panie trenerze, na rzeszowskim obiekcie nie udało wam się wywieźć więcej niż 33 punkty. Jakie jest więc wasze nastawienie przed tym dzisiejszym spotkaniem?
Ну, наша дружина еще имеет шанс попасть w баражи на выход на Экстралигу. Так что приехали мы тут и dzisiaj pełnym składem i no, będziemy walczyć.
To teraz jeszcze drugie pytanie. Już nieraz pojawiała się szansa jazdy w Ekstralidze, w barażach także jeździliście. Pokazujecie tym samym, dementując wszelkie plotki na temat tego, że nie chcecie jeździć w Ekstralidze, że jednak to jest wasz cel i zamierzacie go osiągnąć.
Nie, если бы мы nie chcieli jechać dalej, to my przyjechali by dzisiaj w trzecim składzie i tylko żeby odbyli все zawody. Вот. A tak przyjechali w pełnym składzie i będziemy jechać do końca. No to jest sport, jak będzie, to zobaczymy.
Teraz czas na gospodarzy. Darek Śledź po mojej prawej ręce. Panie trenerze, jakie nastroje panują w drużynie po wywalczeniu awansu?
Znaczy, oczywiście panuje ogólna radość, aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że dzisiaj kibice chcą zobaczyć swoją drużynę walczącą o zwycięstwo, a nie cieszącą się już przed meczem z awansu. Także nie, zawodnicy są skoncentrowani, chcą wygrać to spotkanie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że Łotysze przyjechali tu walczyć o zwycięstwo. No ale nie chcemy popsuć ogólnego wrażenia i chcemy być tą drużyną, która u siebie na torze, no poza jedną wpadką, więcej wpadek nie zaliczy.
Czy jakiś skład w głowie na rok 2011 już widnieje w pańskiej głowie, czy jednak to wszystko zostawia pan do dyspozycji zarządu?
Na to przyjdzie czas, jeszcze na razie jesteśmy skoncentrowani na tym, co dzisiaj. O następnym sezonie będziemy myśleć, jak ten się zakończy.
No to panowie, jeszcze tradycyjny uścisk dłoń przed meczem. Tyle obydwaj trenerzy przed samym spotkaniem. A z nami reprezentant zespołu gości Paweł Miesiąc, wychowanek Stali Rzeszów. Paweł, 10 spotkań tylko na twoim koncie w tym sezonie, z pewnością liczyłeś na zdecydowanie więcej startów.
No na pewno nie potoczyło się to dla mnie tak, jak chciałem ten sezon ogólnie. Dzisiaj jest mecz, chcę się pokazać jak najlepszej strony. Też się spodziewałem tutaj trochę toru przyczepniejszego, ale jest trochę twardziej, więc równy dla każdego, więc trzeba jechać.
Powrót na rzeszowski tor, jak to odbierasz? Jakie nastawienie przed takim spotkaniem z zespołem, w którym się praktycznie wychowałeś?
Czy ogólnie o tym się nie myśli, jedzie się swoje, a to, że tu jeździłem, to zawsze się czuję do tego jakiś sentyment, więc trzeba jechać swoje i to wszystko.
W takim razie życzę powodzenia.
Nie, dziękuję.
Czas na przedstawiciela zespołu gospodarzy, z nami Mikael Max. Mikael, this season is excellent for you and for your team. We can say about the reborn of old Mikael.
Well, I've been talking about that for all season, really, but yeah, I've been having a upgoing trend since 2 years back, and hey, it's good to Be scoring on a quite consistent level as I have been, and I'm getting closer to the rider I used to be.
Mikael Max zapytany przeze mnie o to, czy możemy mówić o narodzinach, ponownych narodzinach starego, dobrego Mikaela, którego pamiętamy jeszcze z cyklu Grand Prix w tym sezonie. Mówi tak, on przez cały sezon powtarzał, że właśnie ten sezon jest takim nowym narodzeniem jego właśnie. Powraca do tej formy, którą reprezentował jeszcze 2-3 sezony temu. Rok temu było nieco gorzej, teraz jest zdecydowanie lepiej. Cieszy się, że wskoczył ponownie na ten wyższy poziom. Mikael, let's back to Terenzano yesterday. Tęskni jeszcze za cyklem Grand Prix, w którymś kiedyś występował.
Tomasz Gollob was champion, have 39 years old.
Mówi, no oczywiście, że czasem pojawiają się takie myśli, tęskni za tymi wspaniałymi zawodami, gdzie mógł ścigać się z najlepszymi zawodnikami świata.
You are 37, so next season back to series and 2 years later championship.
Ja tutaj powróciłem myślami do wczorajszego Grand Prix w Terenzano.
I don't think so. I mean, it's a big step to take on at the moment, and I'm quite happy with my performance at the moment, and we have to wait and see a little bit longer before.
Mówię Mikaelowi, Tomasz Gollob sięgnął po swój pierwszy mistrzowski tytuł w wieku 39 lat. Mikael ma 37 lat na karku. I mówię wprost, także w przyszłym roku nic innego jak powrót do cyklu Grand Prix, a za 2 lata Mistrzostwo Świata.
I know what it takes to be in the Grand Prix, and I think that
Mikael się uśmiechnął, mówi, oczywiście bardzo by chciał, ale nie sądzi, żeby powtórzył to, co zrobił wczoraj Tomasz Gollob.
I gotta go better to start thinking about that. So, but congratulations to Thomas.
To już są niestety za wysokie progi dla niego.
He really deserves it, and he's a great rider.
On w tej chwili skupia się tylko na jak najlepszych startach w ligach, w których startuje, a o Grand Prix ma jak najlepsze wspomnienia, ale myśli, że to już niestety nie jest dla niego.
But do you sometimes miss about the series? Yeah, of course. I mean, sometimes you think about it and think what would have been if things were different.
Tyle przed samym spotkaniem.
But I mean, I'm like I said, I'm quite happy at the moment the way I'm performing in the leagues and that, and yeah, it's a good life.
Cyber Mike, Mikael Max. Thank you, Cyber Mike.
Thank you.
Dziękujemy bardzo Tomaszowi Krochmalowi. No i cóż, używając języka, który jest najpopularniejszy w Daugavpils i podsumowując wszystkie wypowiedzi, można powiedzieć pożyjom uwidim. Mam nadzieję, że rosyjskiego nie pokaleczyłem, ale pożyjemy, zobaczymy, żeby już tak sprostować po polsku. No i czas na bieg pierwszy. No i bardzo dobrze obsadzony ten bieg, zwłaszcza myślę o dwóch panach. Myślę o Chrisie Harrisie z dziewiątką i Grigoriju Łagucie. Grigori Łaguta w tym sezonie naprawdę pięknie, można powiedzieć, latał wręcz na swoim motocyklu. No tam były pewne zawirowania, przyznał się, że w pewnym momencie tam korzystał z komponentów silnika, które nie zawsze są dozwolone i które w ogóle nie są dozwolone, no ale było, minęło, jednak talent Grigori Łaguta ma wielki, choć w Grand Prix Challenge okazało się, że to jego młodszy brat Artiom będzie zawodnikiem jeżdżącym w Grand Prix. Chris Harris, kask czerwony, w kasku żółtym Grigori Łaguta, kask niebieski Mikael Max i w kasku białym Paweł Miesiąc. I za chwilę taśma w górę. No, Rzeszowianie, przypomnę, faworyci tego spotkania.
Jednak Łotysze, to co powiedział Mikołaj Skokins, przyjechali tutaj walczyć. Łotysze, czy drużyna z Łotwy, przecież tu i Rosjanie jeżdżą, ale Łotysze w skrócie myślowym przyjechali tutaj także walczyć ostro i dobrze wyszedł spod taśmy teraz Grigori Łaguta jak na zamówienie. Jest w kasku niebieskim, tuż za nim Mikael Max. No słabo Bomber, jeszcze wyprzedził go Paweł Miesiąc. Bomber spada na ostatnią pozycję w tym momencie i Grigori Łaguta z przodu. No a w kasku niebieskim rozdziela dwójkę zawodników łotewskiej lokomotywy Mikael Max, a więc Cybermax, z którym rozmawiał tuż przed startem jeszcze Tomasz Krochmal. No Mikael Max mówił, że będzie się skupiał na dobrych startach w lidze. No myślę, że bez przesadnej skromności, ale bardzo rozsądnie, bardzo tak realistycznie ocenił swoje szanse, jeśli chodzi o powrót do dobrych czasów Grand Prix. No i zobaczmy teraz w zasadzie... Tasuje się jeszcze Bomber z Pawłem Miesiącem i Bomber Harris teraz fantastycznie po wewnętrznej zaatakował. W takim właśnie stylu jechał w Terenzano Chris Bomber Harris. Nadzieja Brytyjczyków na utrzymanie się w ósemce. No i rzeczywiście szanse ma duże. Chris Harris jest w tej chwili siódmym zawodnikiem cyklu Grand Prix. Ja przypomnę, że pierwsza ósemka otrzymuje automatyczny awans, uzyskuje do przyszłorocznego cyklu, a więc Harris ma dobry sezon, dobrą końcówkę tego sezonu. No i 3-3, proszę Państwa, w tym biegu. Wydawać by się mogło, że faworyci powinni już od początku przewodzić tutaj 5-1, no ale tak nie było. Grigori Łaguta zaszalał w Rzeszowie. No wielkie brawa, słowa uznania dla rosyjskiego zawodnika. Grigori Łaguta punktów 3, 2 punkty Mikael Max, 1 punkt Chris Harris, no i Paweł Miesiąc punktów 0, a więc 3-3. No i zaczynamy od remisowego rezultatu. Kibice rzeszowscy wydają się być i tak zadowoleni z tego rezultatu. Zobaczmy jeszcze raz. Bardzo dobrze Łaguta, bardzo szybko spod taśmy. Nieźle Mikael Max, no i Harris trzymał się Łaguty, ale widać, że lepiej, więcej prędkości nabrał, lepiej wszedł w łuk, ten pierwszy łuk Mikael Max. No a tu proszę, Paweł Miesiąc gdzieś tam złapał jeszcze przyczepny fragment toru, no i wysunął się jeszcze przed Bombera Harrisa, no ale Chris Harris, przecież to jest brytyjska szkoła jazdy, on umie jeździć bardzo dobrze przy krawężniku i poradził sobie w ten sposób z Pawłem Miesiącem. Czas na bieg numer 2, a więc bieg juniorski. Sami juniorzy na naszych ekranach i w rywalizacji o punkty w tym spotkaniu Maksim Bogdanow i Artiom Łaguta, to jest duet łotewski, no i Dawid Lampart i Łukasz Kret. No i Maksim Bogdanow i Artiom Łaguta, bardzo silny, bardzo dobry duet. Zobaczymy, jak poradzi sobie ten duet właśnie na torze w Rzeszowie.
Dawid Lampart w kasku czerwonym, Łukasz Kret w kasku niebieskim, w kasku żółtym Maksim Bogdanows i Artiom Łaguta w kasku białym. Oj, został na starcie Łukasz Kret, no słabiutko, słabiutko wystartował, no a proszę, jak szaleje teraz para w żółto-niebieskim, w żółtym i niebieskim kasku, no teraz ma problemy Maksim Bogdanows, no ale proszę. Proszę zwrócić uwagę na kask biały, Artem Łaguta już z przodu, już prowadzi całą stawkę, no i cały czas walka Dawida Lamparta z Maksimem Bogdanowsem. Teraz Bogdanowski jest z przodu, ale cały czas Dawid Lampart, proszę zwrócić uwagę, ten dystans pozwala mu na budowanie ataku, na nawiązanie walki. No a z tyłu został Łukasz Kret. Niestety Łukasz Kret raczej punktów w tym biegu nie przywiezie, chociaż nie przesądzajmy jeszcze. Zobaczmy, niech ten bieg dojedzie do końca, no ale widać już, jak para łotewska zdobywa dużą przewagę, a więc zawodnicy z tej lokomotywy prosto z Dyneburga. No a zostaje na trzeciej pozycji, odjeżdżają mu niestety w czerwonym kasku Dawid Lampart, tylko jeden punkt zapowiada się na razie i chyba będzie 5-1 dla zawodników Lokomotivu. Tak jest, linia mety jest 5-1 w tym spotkaniu, 5 w tym biegu oczywiście i Artiom Łaguta pewnie zdobywa 3 punkty. 2 punkty zdobywa Maksim Bogdanow, 1 punkt Dawid Lampart i 0 niestety Łukasz Kret, a więc 8-4. I czteropunktowa przewaga gości w tym momencie. Zaraz zobaczymy na powtórkach tę rywalizację w biegu juniorskim. No i widać, że po tym biegu widać, że w tym meczu lepszych juniorów raczej ma Nikołaj Skokins, ale jeszcze wiadomo, że praca przy motocyklach będzie trwała, znajdą pewnie ustawienia obaj zawodnicy, no i zobaczymy, może Łukasz Kret też dostanie szansę, aczkolwiek no to jest mecz o ważną stawkę, przecież oficjalnie jest to mecz o awans, wiadomo, że ten awans został już formalnie de facto przyklepany, no ale wcześniej, ale no przecież wiadomo to, co mówił Dariusz Szteć przed własną publicznością, warto wygrać ten ostatni mecz przed awansem do pierwszej, do Ekstraligi oczywiście. Widać też, że ten tor w Rzeszowie, zwłaszcza na wejściu w drugi łuk, jest dosyć nierówny. Podskakują troszeczkę motocykle zawodników, no ale myślę, że to nie przeszkadza, zwłaszcza drużynie rzeszowskiej, która ten tor zna bardzo dobrze. Jest już Roman Poważny pod taśmą w kasku żółtym, jego partnerem w kasku białym będzie Wiaczesław Giruckis kontra Rafał Okoniewski i Maciej Kuciapa. No to jakaś ciekawostka się pojawiła <clears throat> na kasku.
Jakaś może kamera? No zobaczymy, co z tego wyjdzie. To Maciej Kuciapa ma takie unowocześnienie. W kasku czerwonym Rafał Okoniewski. I dobrze teraz Kuciapa spod taśmy, walczył jeszcze Okoniewski z jadącym w kasku żółtym Romanem Poważnym, ale to Ropa przez chwilę był na prowadzeniu, teraz w kasku niebieskim znowu jest Kuciapa. Bardzo dobrze wyszedł spod taśmy, tam troszeczkę może stracił na wejściu w ten łuk, ale proszę, już jest z przodu, za nim jest popularny Ropa, a więc Roman Poważny i w kasku czerwonym teraz atakuje Romana Poważnego po wewnętrznej ładnie Rafał Okoniewski. No ale na razie jeszcze nie daje rady. Widać, że gryzie. Będzie bardzo trudne tutaj dowiezienie dwóch punktów dla Romka Poważnego. No a z tyłu w żółtym kasku, z tyłu w kasku białym jedzie Wiaczesław Giruckis. On się w tej walce nie liczy. Radość publiczności, bo prowadzi Maciej Kuciapa. No i teraz pytanie. Ach, i jest już z przodu Rafał Okoniewski, a więc zdołał wyprzedzić Romana Poważnego. I jest 5-1, stąd tak wielka radość rzeszowskiej publiczności. No a chyba Wiaczesław Giruckis ma defekt, bo go nie widać. Oj, oj, i pech! No dramat, dramat w tym momencie prowadzącego Macieja Kuciapy. Defekt na ostatnim łuku, na dosłownie wyjściu z tego ostatniego łuku. I za darmo tak naprawdę dostaje punkty Wiaczesław Giruckis. I jest 3-3. Rafał Okoniewski jechał na drugiej pozycji, ale wygrał ten bieg. Roman Poważny punktów 2, jeden punkt za zupełne darmo dostaje Wiaczesław Giruckis. No i pech, pech, wielki pech Macieja Kuciapy. I znowu jest 3-3. I gospodarze przegrywają 7-11, a więc cały czas ta czteropunktowa strata od początku meczu trwa. Schodzi zły i niepocieszony Maciej Kuciapa. No tutaj próbował może troszeczkę ukraść start, ale nie będziemy się dopatrywać aż tak. Kapitalnie wyszedł właśnie Maciej Kuciapa. Jeszcze Roman Poważny na wejściu w ten łuk wypchnął troszeczkę Rafała Okoniewskiego. No a jak potoczyły się dalej losy tego meczu, zobaczymy po krótkiej przerwie. Tu jeszcze jadący z przodu pechowiec tego biegu.
Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.